Dzień dobry, w tym odcinku zaprezentuję Wam najpiękniejsze kwitnące drzewa do ogrodów małych, dużych, do donic na balkony i tarasy. Ostatnio postanowiłam, że chcę posadzić kwitnące drzewa w ogrodzie. Mam oczywiście swoje typy, ale podczas poszukiwań konkretnych odmian, żeby fajnie je ze sobą zestawić, wpadłam na pomysł, że chyba pora nagrać tego typu film, żeby Wam zaprezentować najpiękniejsze drzewa kwitnące, które warte są uwagi, są mało wymagające, no i cieszące nasze oko. A o jakich roślinach mowa? Mam nadzieję, że film będzie przydatny. Miłego oglądania. Pierwszym drzewem na liście, które chcę posadzić w ogrodzie, jest to głóg pośredni w odmianie Paul Scarlet. Gdy kwitnie, jest przepiękną chmurką, taką purpurową. Kwitnie pod koniec maja, na początku czerwca, przez około jakieś 3-4 tygodnie. To też zależy, kiedy przyjdzie wiosna, jaka jest temperatura, ale jest to roślina, która robi naprawdę ogromne wrażenie. Jest to roślina, którą warto kupić już w większym rozmiarze, ponieważ rośnie dosyć wolno, a jak ją planujemy w ogrodzie, to znajdźmy już dla niej takie konkretne miejsce, żeby jej nie przesadzać, bo nie lubi przesadzania. Lubi rosnąć na stanowiskach słonecznych, w półcieniu, takich nieco ocienionych stanowiskach będzie kwitła trochę słabiej i będzie wolniej rosła. Stanowiska, jeżeli chodzi o glebę, rośnie w każdych, tylko słabo sobie radzi w glebach kwaśnych i podmokłych. Możemy ją śmiało uprawiać w donicach, na balkonach, tarasach. Oczywiście nie osiągnie docelowej wysokości, czyli około 4 metrów, 4-5 metrów, no bo donica ogranicza rozrost korzeni, więc będzie takim większym krzewem w donicy. Po 8-10 latach warto roślinę przesadzić do gruntu lub po prostu komuś sprezentować albo może ją sprzedać. Ale przez ten czas śmiało możemy ją uprawiać w donicach. Jest rośliną zupełnie mrozoodporną. Bardzo dobrze sobie radzi przy bardzo niskich temperaturach we wszystkich rejonach Polski. Znosi zanieczyszczenia powietrza, czyli poradzi sobie bardzo dobrze w miejskich ogródkach, ale również znosi zasolenie gleby, czyli śmiało możemy sadzić przy chodnikach, przy drogach. Głóg posadzony jako drzewo alejowe na dojeździe do domu, w trakcie kwitnienia, jesienią, gdy liście się przebarwiają, gdy zawiązane są owoce, wygląda fenomenalnie, po prostu nie ma piękniejszego zestawienia. Głogi oczywiście możemy posadzić jako solitery, pojedyncze rośliny na trawniku czy w grupie innych roślin. Bardzo ładnie komponuje się z różami i lilakami. Kolejnym drzewem, które również rozważam do posadzenia w swoim ogrodzie, jest wiśnia piłkowana, potocznie nazywana wiśnią japońską. Słyszałam taką plotę, nie wiem, czy to jest prawda, ale podobno wiśnia japońska do Polski została przywieziona przez Elżbietę Dzikowską i Tony'ego Halika. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście taki program Pieprz i Wanilia. I też nie wiem, nie jestem w 100% pewna, czy to jest prawda, ale jeżeli im jesteśmy wdzięczni, tym pięknym roślinom, no to Dziękujemy. Wiśnia japońska naprawdę zasługuje na swoje uznanie, miejsce praktycznie chyba w każdym ogrodzie, bo nie tylko pasuje do ogrodów stylizowanych na japońskie, chińskie, orientalne, wpasuje się również do ogrodów rustykalnych w stylu angielskim, naturalistycznym. Kwitnie przepięknie, ma lekko pachnące kwiaty. Możemy dostać odmiany o różnych kolorach ukwiecenia, ale również wielkości i kształtu, pokroju roślin. Znajdziemy odmiany, które są bardziej takie drzewkowate, klasyczne, o rozłożystej koronie, ale również kolumnowe. Te rośliny naprawdę bardzo ciekawie właśnie wyglądają przy parkingach, przy wjazdach, no i też na kompozycjach rabatowych z innymi krzewami, innymi roślinami. Wiśnia piłkowana, japońska, kwitnie pod koniec kwietnia, na początku maja. No i w Japonii, pewnie słyszeliście, jest święto kwitnącej jabłoni. Przepraszam, jabłoni to jest w Grójcu, nasza wiejska potupaja. <laughs> W Japonii jest święto kwitnącej wiśni, hanami, i w tym czasie wszystkie rodziny wychodzą do parku i podziwiają, napawają się tym pięknym widokiem kwitnących wiśni. Czasami wiśnie japońskie są w stanie zawiązać owoce, ale dla nas nie są jadalne, ale chętnie zjadane przez ptaki. Czyli jeżeli chcemy mieć skrzydlatych przyjaciół w ogrodzie, ich zapraszać, no to też warto taką roślinę dla niej znaleźć miejsce w naszym ogrodzie. Oprócz tego, że pięknie kwitnie, to jesienią jej liście się wybarwiają na taki żółto-pomarańczowy. Te liście z czasem też zaczynają troszeczkę zmieniać swoją barwę. Ma również bardzo ładną, ciekawą, świecącą korę, która również jest warta uwagi. W zależności od odmiany może dorastać od 8 do 10 metrów. W donicach może być uprawiana mniej więcej do 10 lat. Żeby kwitła obficie, to wymaga stanowiska nasłonecznionego. Jeżeli jest lekko ocienione, będzie rosła, tylko będzie kwitła trochę słabiej. Jest tolerancyjna, jeżeli chodzi o zasobność gleby. Gleby o odczynach zasadowych, obojętnych, lekko kwaśnych, piaszczyste, gliniaste, w gliniastych rośnie bardzo dobrze, tak jak zresztą większość roślin z rodziny różowatych, ale jest bardzo wrażliwa na zasolenie gleby, czyli nie będzie sobie radziła na rabatach tuż przy chodnikach, przy drodze, gdzie piaskarki odśnieżają drogę, jest sypana sól. Kolejna na liście jest magnolia, która w zależności od odmiany może dorastać od 5 do 10 metrów. Do małych ogrodów warto wybierać magnolie, które mają bardziej krzaczasty pokrój, ale żeby wyglądały jak takie małe, wielopniowe drzewka, no to warto wybierać takie formy krzaczaste i odpowiednio je formować. Tylko warto pamiętać również o tym, że magnolie nie za bardzo lubią cięcie, a jeżeli już chcemy przyciąć ją, uformować, no to taki zabieg wykonujemy latem, kiedy jest ciepło, jest suche powietrze. Wśród licznych magnolii wyróżniamy magnolie drzewiaste, które dorastają od 5 do nawet kilkunastu metrów, więc nadają się tylko do dużych ogrodów i jako solitery, czyli potrzebują ładne tło i sporo miejsca, żeby można było je podziwiać. Do mniejszych ogrodów warto oczywiście wybrać mniejsze odmiany, bardziej krzaczaste, wielopniowe, które dorastają mniej więcej do 3, 5 metrów. Co roku na rynku pojawia się coraz więcej nowych magnolii, różnych krzyżówek i różnią się nie tylko wielkością, pokrojem, porą kwitnienia, bo są takie, które bardzo wcześnie zakwitają, takie, co kwitną w czerwcu, również takie, które powtarzają kwitnienie. Różnią się wielkością, kolorem kwiatów przez białe, ciemnoróżowe, również żółte, więc jest tak naprawdę w czym wybierać. I jeżeli wybieramy konkretną odmianę, no bo gusta są różne, różne kolory mogą pasować do naszych ogrodów, na tarasy, balkony, to warto zwrócić uwagę na to, jakie mamy warunki w ogrodzie i jakie miejsce jej zapewnić. Magnolia, żeby nie przemarzała, nie zrzucała pąków kwiatowych przez wiosenne przymrozki, wymaga stanowiska mocno nasłonecznionego, czyli takiego, które jest ciepłe wiosną, ale też osłoniętego od wiatrów. Dzięki temu te pąki kwiatowe, kwiaty dłużej będą utrzymane. Jeżeli w Waszych rejonach wczesną wiosną występuje bardzo dużo przymrozków, to warto wybrać taką odmianę, która kwitnie nieco później. No właśnie na przykład pod koniec maja czy w czerwcu. Gdy zdecydujemy się na magnolię i ją posadzimy, to jej nie przesadzajmy. Bardzo nie lubi przesadzania, jest na to bardzo wrażliwa. Wymaga gleby lekko kwaśnej, ziemię wokół tej rośliny warto ściółkować, żeby zachować sporo wilgoci, bo również wymaga gleb, które są stale lekko wilgotne, a gdy nadejdą dni suszy, to trzeba pamiętać o regularnym jej podlewaniu. Gdy przyjdzie lato, upały i rośliny zaniedbamy, będzie rosła w glebie zasadowej, obojętnej i będzie przesychała, to zawiąże mniej pąków kwiatowych na następny sezon. Kolejne drzewo warte uwagi na stanowiska nasłonecznione, w nieco ocienionych kwitnie słabiej. Roślina, która potrafi wytwarzać pąki kwiatowe na pniu. Mowa o judaszowcu. Kwitnie fenomenalnie, prezentuje się bardzo ciekawie, ale jest rośliną, która rośnie dosyć wolno, więc warto wybierać drzewka, które już są troszeczkę podrośnięte. W ciągu około 10 lat może dorosnąć do 5 metrów. W miarę tolerancyjny, jeżeli chodzi o gleby, o ich zasobność, ale im bardziej żyzna gleba, no to wiadomo, dla rośliny lepiej. Stanowiska warto wybierać takie, gdzie gleba też jest przepuszczalna, gdzie nie kumuluje się sporo wilgoci, gdzie wiosenne przymrozki i nadmiar wody w glebie może uszkadzać korzenie. I warto wybierać również takie stanowiska osłonięte od mroźnych wiatrów, przy jakichś murach, ścianach, tak żeby pędy nie przemarzały i nie wysychały od mroźnych wiatrów. Judaszowiec kwitnie na przełomie kwietnia i maja i robi ogromne wrażenie, no ale niestety rośnie dosyć wolno. Możemy go uprawiać w donicach, tylko nie możemy dopuścić do tego, że przesuszymy jego korzenie. Lubi taką glebę lekko wilgotną i też warto ziemię wokół tej rośliny obsypać, wymulczować, żeby zachować jak najwięcej wilgoci w podłożu.
W zestawieniu była wiśnia piłkowana, to nie może zabraknąć rajki, czyli rajskiej jabłoni, najbardziej popularna odmiana Royality. Jest to takie niewielkie drzewko, trochę przypominające krzew, ma bardzo ładny, ciekawy pokrój, ale oprócz tego, że sama się pięknie prezentuje, to ma przepiękne kwiaty, bladoróżowe i jak kwitnie, to jest cała obsypana kwieciem. Jej liście są purpurowe, a oprócz tego, że jak przekwitnie, to jesienią zawiązuje małe jabłuszka, które wiszą dosyć długo, długo utrzymują się na drzewku, stanowią ozdobę naszego ogrodu w czasie jesieni oraz zimy, no i stanowią również pokarm dla ptaków. Co roku na rynku pojawia się sporo nowych odmian rajskich jabłoni, więc warto im się przyjrzeć. Są to rośliny mało wymagające, rosnące tak naprawdę na każdej glebie. Im bardziej nasłonecznione stanowisko, tym kwitną obficiej, a jak mają przebarwione, wybarwione liście, to te liście bardziej są wybarwione niż gdyby rośliny rosły w ocienionych stanowiskach. Są zupełnie mrozoodporne i też polecam je Wam jako nasadzenia do donic, na balkony i tarasy. Rajki zaczynają kwitnienie na początku maja, ale to też tak naprawdę zależy, jak szybko przyjdzie wiosna. I są to rośliny, które są odporne na chwilowe okresy suszy. Będę wdzięczna, jak posadzicie kciuki w górę pod filmem i pamiętajcie o subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem. I zapraszam Was na mój drugi kanał, który będzie poświęcony tylko zagadnieniom ogrodowym. A tymczasem przyjemnej pracy w ogrodzie, dobrej pogody. Pozdrawiam i do następnego.